Dzień dobry, witam serdecznie, Tomasz Godlewski. Przyglądam się właśnie pewnym rzeczom na stronie stowarzyszenia jakiegoś, który jest właścicielem domeny nowa prawica kropka org kropka p l i dowiedziałem się z tej strony, że zostałem usunięty z jakiejś tam partii. Takie pytanie do mm, zarządu, który pisał prawdopodobnie do straży partii. Pytanie brzmi: panowie, czy widzieliście kiedykolwiek moją deklarację? Jeżeli nie widzieliście mojej deklaracji, to kogo oskarżacie i dlaczego? Zerknijmy dlaczego. A jest pismo, które dostałem na Skype'ie, ponieważ nie mają mojej deklaracji. Strażnik partii, pan Pawlak, przysłał mi przez Skype'a. Prosiłem, żeby przysłał mi na maila, nie uczynił tego, przysłał mi przez Skype'a. No błąd, moim zdaniem. No ale cóż, tak wygląda to pismo, a tak wyglądają byki w tym piśmie. <laughs> Śmiać mi się chce, bo to jest cały czas, cały czas, cały czas te same problemy. Panowie, przede wszystkim, jeżeli się kogokolwiek osądza, to trzeba zerknąć w jego deklarację. Po pierwsze, jak się nazywa, po drugie, gdzie mieszka, po trzecie, jaki ma PESEL, czy numer dowodu, po czwarte, jaki ma mail, i warto by było do niego zadzwonić, zerknąć na numer telefonu. Prosiłem pana Pawlaka, żeby przedstawił mi skan, ewentualnie ksero mojej deklaracji. Nie uczynił tego. A takie oto pismo do niego przyszło z, z zarządu partii, że oczywiście w nagraniach takich i takich ja tutaj zbyt wiele pokazuję i oczywiście te wszystkie rzeczy, które tam są, no niestety nie powinny się ukazać, a mojego konta nie można zablokować, ponieważ jestem właścicielem. No zgadza się. Wszystko się zgadza, tylko że jestem osobą zupełnie prywatną i jeżeli takie rzeczy z Facebooka, takie oto rzeczy z Facebooka są w piśmie jako zarzut, to ja zaznaczam, że jestem osobą prywatną i troszeczkę nieładnie, jeżeli posługujecie się takimi rzeczami i za takie rzeczy chcecie mnie osądzać i takie rzeczy są tutaj publikowane. To znaczy, że dochodzi do inwigilacji, to znaczy, że dochodzi do mm, takiego dość charakterystycznego z lat osiemdziesiątych wnikania w życie prywatne człowieka. A dlatego nie polecam sympatykom i sponsorom dalszego sympatyzowania i sponsorowania tej partii. Prawda jest taka, że ci panowie starają się Robić szum, obiecywać, a tak naprawdę nie robią nic ku temu, żeby mm, po pierwsze no, trzymać mandat od członków e, czy osób, które będą głosowały, tylko jest to na pograniczu dwóch procent i tak to jest jako, jako opozycja pozaparlamentarna, jest im wszystko jedno, pasuje. Cokolwiek napiszą, każdy kupi, każdy zaprenumeruje, prezes zarobi. Następna sprawa, czepianie się tego, że pan Bakun i pan Godlewski e, przystąpił do Ruchu Narodowego. Ruch Narodowy to jest ruch społeczny, polecam, każdy może do niego przystąpić, każdy, kto ma prawicowe poglądy i nie widzę tutaj nic nieodpowiedniego. Wręcz przeciwnie, w Ruchu Narodowym są konkretne posunięcia, są osoby, które starają się coś robić, a w K N P jest to jedna wielka fikcja i mnie tutaj nikt nie będzie przekonywał, że jest inaczej, ponieważ tworząc T V dla K N P, <clears throat> dając to medium, poznałem wszystkich prezesów, poznałem tą strukturę i wiem, że jest to fikcja. To jest udawanie polityki, to jest pacyfikowanie młodzieży i wszystko zależy od tego, czy w danym momencie potrzebuje P O, żeby odwrócić uwagę młodych z K N P od pewnych spraw, czy nie potrzebuje. Taka jest prawda. Nie życzę sobie, żeby wnikano w moje życie prywatne, zwłaszcza takie, w którym, no niestety, ale to ja tworzę i staram się tutaj pomagać społecznie i to jest moja sprawa, panowie. Zagalopowaliście się i to bardzo. Następna śmieszna sprawa na samym końcu. Wszystkie te problemy, o jakich od początku mówi pan Bakun, a którymi do rozbijania partii posługuje się pan Godlewski, powinny zostać od początku zgłoszone organom kontrolnym partii. Ominięcie tej drogi statutowej, publikacji w internecie, dzięki której nasi konkurenci i wrogowie mogą od miesięcy obserwować, jaki panuje u nas bałagan. Panowie, przecież wy się przyznajecie do tego, że jest totalny bałagan. Nie wiecie, ilu jest członków, nie wiecie, ilu członków opłaciło składki, nie wiecie na przykład, że wiele osób na ostatnim konwencie było mimo nieopłaconych składek. U was nic nie funkcjonuje, nie okłamujcie tych młodych ludzi, tych sympatyków, tych sponsorów. Mam nadzieję, że sponsorów już nie ma, bo naprawdę to nie ma sensu. Jeżeli ktokolwiek sponsoruje tę partię, to e, proszę mi wierzyć. To jest fikcja i, i proszę tego nie czynić. E, to jest właśnie przykład. Publikacje na moim kanale na YouTube Nowa Prawica Konin, zapraszam, pisane razem, Nowa Prawica Konin. Publikacje są Stuprocentowym dowodem, jak funkcjonuje ta partia. Prowadzenie dokumentacji na kolanie, jakieś uchwały fikcyjne, co jeszcze? Wiele innych spraw. Pobieranie pieniędzy z konta kartą kredytową przez prezesa, brak dokumentacji i pokrycia w fakturach. Nie wierzcie w bajkę, że, że to właśnie prezes z konta opłacił salę kongresową na ten o, chyba kongres pierwszy, który był Kongres Nowej Prawicy. To nieprawda. Trzeba będzie przyjrzeć się jeszcze pewnym faktom, które są, umowom, które są i to wszystko trzeba będzie publikować. No niestety, jeżeli usuwają człowieka z partii, a nie mają jego deklaracji, to kogo usuwają? Sympatyka, sponsora, dziennikarza, szefa I T, <laughs> czy kogo? Panowie z, z zarządu, prezesie, przede wszystkim jak się piszą do człowieka jakiekolwiek pisma, to trzeba pisać to zgodnie z faktami. Nie przekręcać jego nazwiska. Jeżeli tak się dzieje, to się ośmieszacie. Jak można przekręcić moje nazwisko, pisą, pisząc do straży jakiekolwiek oskarżenie? Co to jest? Co to jest za pismo w ogóle? To są fakty. To nie jest zarzut, to są fakty. Jeżeli nie zgadza się cokolwiek na nagraniach, które są na profilu Nowa Prawica Konin, to proszę iść do sądu. Jeżeli chcecie kogokolwiek usunąć, proszę przedstawić mi deklarację. Ośmieszacie się po prostu. Proszę Państwa, bez mojej deklaracji jacyś panowie, prezesi z Kongresu Nowej Prawicy Janusza Korwin Mikkiego napisali pismo do partii, do straży partii, żeby mnie usunąć. A kto widział moją deklarację? Jesteście śmieszni po prostu i tyle. Do sympatyków, do członków, do sponsorów, o, o ile są, mam nadzieję, że ich nie ma. Panowie, to jest wszystko śmieszne. Jest kolejny dowód na to, że ta partia nie wie nawet, ilu jest członków, bo nie ma ich deklaracji. No mojej nie ma. Na pewno. I jeszcze jedno. Jeżeli piszemy partii, to nie róbmy takich byków. No panowie, no zarząd, no, błagam, no. Na każdym kroku ośmieszacie się. I tyle.
I do skarbnika partii. Proszę sprawdzić dokładnie rok dwa tysiące jedenasty, kto opłacił składki, a kto nie. Proszę sprawdzić dokładnie, kto miał prawo do głosowania na konwentach, a kto nie. Sprawa jest bardzo rozwojowa. Będę starał się o tym opowiadać cyklicznie. A wszystkich sympatyków, którzy chcieliby zagłosować na przyszłego senatora Janusza Korwin Mikkiego, proszę Państwa, proszę się zastanowić przede wszystkim. Ja nie powiem, żeby nie głosować, ale zaplecze tego pana to są właśnie takie osoby. Nie potrafią napisać pisma do straży partii. Jeśli napiszą, narobią błędów. Fakty stosują jako zarzut. Coś tu jest nie tak. Nie wyobrażam sobie, żeby zarząd tej partii kiedykolwiek trafił do Sejmu lub Senatu. Bo co wtedy będzie? Jedna wielka kompromitacja. Nie polecam. Proszę się zastanowić i przejrzeć dokładnie kanał Nowa Prawica Konin i popatrzeć, jakie są fakty. To wszystko fikcja. To nie jest partia. To kilkadziesiąt osób, które udaje, że coś chce zrobić. Pokrzykiwania Straży Miejskiej i tak dalej i tak dalej. Nic wielkiego. Jest wiele ważniejszych tematów, ale zarząd nie funkcjonuje. Nie ma rzecznika prasowego, nie jest opłacone biuro warszawskie. Fikcja całkowita. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Naprawdę szkoda waszego czasu. A do zarządu partii cały czas apeluję. Proszę przedstawić mi moją deklarację, bo jak na razie to ośmieszyliście się. A pan, panie Pawlak, niech dalej zarobkuje sobie na wywiadach z panem Michalkiewiczem i z panem Januszem Korwin Mikke. Ale pobieranie abonamentu za nagranie, nic nie powiem na ten temat. Ale N P T V jest robione za darmo i nikt nie musi płacić abonamentu. Dogadajcie się, bo jak na razie to pan po prostu jednocześnie zarobkuje i jednocześnie jest strażnikiem w partii Kongres Nowej Prawicy. Coś tu jest nie halo. Uczepił się pan partii, żeby zarobkować, moim zdaniem. Ale cóż. Do usłyszenia. Zapraszam na kanał Nowa Prawica Konin. Tomasz Godlewski.